Każdego dnia są rzeczy, które trzeba zrobić, których trzeba doświadczyć, dla których trzeba żyć. Ale priorytet Twojego dnia nie powinien się zmieniać. Zadbaj o siebie. Wprowadzamy SLMsmart firmy Synergy WorldWide. Ta pełna energii mieszanka jest wyśmienitym koktajlem zastępującym posiłek, który oferuje mądrzejszą drogę do osiągnięcia najlepszej wersji siebie. Koktajl zdrowotny SLMsmart zawiera podstawowe składniki odżywcze oraz 26 gramów wysokiej jakości białek wzmacniających mięśnie i dających energię. Spraw, aby SLMsmart stał się Twoim najważniejszym posiłkiem dnia, napędzającym metabolizm i utrzymującym wagę pod kontrolą. Po prostu zamieszaj, pij i rozkoszuj się wyjątkowym smakiem. Wszystko zaczyna się dzisiaj, Twojego dzisiaj, a jutro będzie jeszcze lepiej.